W studiu dołączył do mnie Andrzej Gąsienica-Samek, prezes zarządu Atinea Spółka z o o, mistrz świata w programowaniu zespołowym z dwa tysiące trzeciego roku. Witam cię bardzo serdecznie.
Miło mi.
Jak wspominasz swój udział w tego typu wydarzeniach?
Cześć. No to są na, na pewno ogromne e, emocje. E, szczególnie, że myśmy wygrywali dwukrotnie w dwa tysiące pierwszym i dwa tysiące trzecim. Natomiast w dwa tysiące drugim dostaliśmy po nosie od drugiej drużyny z Uniwersytetu Warszawskiego, mimo że byliśmy faworytami. Więc to na pewno są zawody, prawdziwe zawody, gdzie no nie ma określonych zwycięzców. Nawet faworyci muszą się liczyć z tym, że muszą walczyć.
Do samego końca. A co to oznacza być zdecydowanym zwycięzcą? Bo słyszałem takie pojęcia, że jakaś drużyna jest zwycięzcą, ale że też Uniwersytet Warszawski kilkukrotnie był zdecydowanym zwycięzcą zawodów. Jak można być zwycięzcą albo zdecydowanym zwycięzcą?
No rzeczywiście jest tak, że tutaj zawodnicy rozwiązują zadania. I tak jak to szczególnie pan profesor Madey definiuje to zdecydowane zwycięstwo, to zawsze mówi, że jest ten plan minimum, żeby być najlepszym, a drugi, żeby zdystansować przeciwników. No i można to zdefiniować jako liczbę rozwiązanych zadań, bo tutaj liczą się dwie rzeczy. Jedna rzecz to jest liczba zadań, a druga rzecz czas rozwiązania. Dlatego też to, co teraz się stało, czyli że pierwsza drużyna już ma punkty, no to będzie miała mniejszą stratę czasową, czyli jest na przodzie w praktyce. Jeśli inne drużyny rozwiążą tylko po jednym zadaniu, no to oni by wygrali.
Ja myślę, że ktoś, kto może spokojnie powiedzieć, że ma poczucie wielkiej satysfakcji z rozliczania efektów swojej pracy, to jest pan profesor Jan Madey, który ponownie do nas dołączył. Witam ponownie, panie profesorze. Jak pan się czuł, idąc z tym balonikiem do stanowiska Uniwersytetu Warszawskiego?
No bardzo miło, <laughs> bardzo mnie to ucieszyło. Nie wiedziałem w momencie, kiedy schodziłem, że to będzie nasz zespół, no ale to jest dopiero początek. Tak naprawdę emocje będą w czasie ostatniej godziny, kiedy są zamrożone rankingi i kiedy zaczynaliśmy naszą przygodę w ogóle z I C P C, to był Amsterdam i to wtedy właśnie ta ostatnia godzina spowodowała, że z pozycji trochę dalszej znaleźliśmy się na pierwszej pozycji i wylądowaliśmy na finałach w Nashville, Tennessee. Z Andrzejem byliśmy dwa razy na finałach, w dwa tysiące pierwszym roku w Kanadzie, gdzie robiliśmy aklimatyzację najpierw w strefie takiej zimnej, Ontario i Quebec. Tam jest najdłuższe lodowisko świata, kanał Rideau. Mieliśmy sobie pojeździć na łyżwach. Taki był plan chłopaków. Tym,
O, do tych łyżew to jeszcze wrócimy i do pańskiej historii z łyżwami.
tymczasem, tymczasem była odwilż i zamiast tego były bałwany robione. No ale tak czy owak była frajda. <clears throat> No a wtedy pamiętam, żeśmy wprowadzono po raz pierwszy poza głównym konkursem taki troszkę jakby zabawka, taki konkurs dodatkowy. Wtedy próbowano, czy język Java będzie się nadawał w ogóle do konkursu. To jest same początki były. No i właśnie w tym konkursie dodatkowym żeśmy wygrali. A w konkursie głównym to był srebrny medal, szóste miejsce, więc świetnie jak na taki początek naszych działań. Ale dał to tylko apetyt na, te, te wygrane dały apetyt na to, żeby za jakiś czas, a ten za jakiś to się okazało dwa lata, postarać się już zgarnąć główną wygraną, czyli po prostu wygrać i to w sposób taki zdecydowany, większą liczbą zadań.
Mając panów dwóch tutaj, e, chciałbym zapytać e, ciebie, Andrzeju, jak to jest mieć takiego wykładowcę, trenera, coacha, jakim jest pan profesor, e, bo ja myślę, że możemy mówić o, o wielkim potencjale polskich studentów, ale nie wierzę, że udałoby się wam, nam zdobyć takie pozycje, gdyby nie trener. Dużo mówimy o trenerach reprezentacji Polski w piłce nożnej, widzimy, jakie są efekty ich pracy i wiemy, że dostają za to mocne cięgi. Ale jeżeli jest trener, który ma drużyny regularnie wygrywające Mistrzostwa Świata, no to należy się zastanowić, na czym polega jego fenomen.
Za, za, zaledwie trzydzieści lat to nie jest tak. No.
To jest na pewno w ogóle podstawa sukcesu, to znaczy bez pana profesora to no nie byłoby tego.
Ale co, przepraszam, że będę mówił o panu w trzeciej osobie, co on takiego robi, że, że sukcesy są tak spektakularne?
Przede wszystkim pan profesor wychodził tą ścieżkę na zachód w momencie, jak jeszcze to nie było oczywiste. Czyli myśmy już mieli historię, już cały uniwersytet był przygotowany, żeby występować dużo wcześniej. Tak? Wcześniej oczywiście jest też olimpiada dla szkół średnich, która przygotowuje te zespoły, ale następnie dokładnie takie osoby jak pan profesor wybierają, składają te, te drużyny, no i dają też takie poczucie, że ktoś za tym stoi, że wiadomo, co się stanie, tak? Wiadomo, że teraz właśnie jedziemy, teraz mamy chwilę odpoczynku, relaksu na miejscu.
Ale chcesz powiedzieć, że pan profesor kupował wam bilety na samolot, czy robił coś jeszcze? Znaczy, na, na czym polegają te treningi?
Sądzę, że robił dużo wie-, sądzę, że robił dużo więcej. Jeśli chodzi o treningi takie już merytoryczne, to co by nie mówić, to daje, uniwersytet daje po prostu wiedzę i to kurikulum całe. Natomiast to się odbywa w dużej mierze już wewnątrz zespołów, czyli to jest dokładnie taka, taka rola jak trenera, stworzenie warunków, powiedzenie w pewnym momencie, co jest robione. Natomiast ilość tych treningów, szczególnie jak teraz patrzę na mojego syna, to on robi tego dużo, dużo więcej niż my. Za moich czasów dwadzieścia lat temu to tak naprawdę zebranie zadań, na których można było poćwiczyć, no to był wysiłek. Nie było internetu aż tak dostępnego, ty, tych zadań nie było w internecie. W tej chwili konkursy takie treningowe to działają jak Facebook. Po prostu mogę zamknąć jeden, wskakiwać na kolejny i porównywać się z ludźmi z całego świata. Natomiast nadal tego wszystkiego by nie było, gdyby nie duże organizacje, takie jak właśnie Uniwersytet Warszawski, inne uniwersytety, Fundacja Rozwoju Informatyki, Krajowy Fundusz na Rzecz Dzieci, który wspiera to też organizacyjnie, bo to my patrzymy na zawodników, my patrzymy tutaj na pana profesora, a ile jak się wejdzie na, tutaj do studia, to widać masę ludzi, którzy w tym uczestniczą, których
Krajowy Fundusz na Rzecz.
To prawda.
nie widać, a bez których to w ogóle by nie było możliwe. To jest ogromna, ogromna jednak organizacja.
Panie profesorze, czy pan...
Więc jeśli można uzupełnić troszkę, rzeczywiście ta pierwsza generacja, no to ich uczyłem programowania w Krajowym Funduszu na Rzecz Dzieci. Kiedy byli nastolatkami, tam miałem, był taki jeden obóz, gdzie dla wszystkich były przez cały czas trwania obozu były zajęcia z informatyki, właśnie z programowania. I to były takie początki. Natomiast później powoli moja rola się zmieniała, natomiast coraz więcej młodych ludzi mogło spełniać właśnie te, te zadania bezpośredniej opieki takiej merytorycznej i ćwiczeń, treningów. A ja dbałem o, o inne rzeczy. Jak żeśmy polecieli, nie wiem, czy się już o tym nie mówił, jak żeśmy polecieli do Kalifornii w dwa tysiące trzecim roku, żeśmy tydzień wcześniej byli, żeby właśnie przygotować się psychicznie. Tam nie mówiło się wtedy o zadaniach, nie mówiło się o programowaniu, tylko się mówiło o wesołych miasteczkach, mówiło się o knajpach fajnych, chodziło się nad ocean. Ja robiłem za kierowcę, bo wynajęty był samochód, żeśmy jeździli.
Słyszałem, że nie lubi pan profesor oddawać kierownicy.
Teraz już lubię, teraz z przyjemnością korzystam jako pasażer, jak żona prowadzi, ale wtedy było inaczej. Więc moja rola przestawała być tą rolą uczenia ich programowania, tylko na, na innym poziomie działałem. Rzeczywiście zdobywanie środków, rzeczywiście nagłaśnianie, rzeczywiście upowszechnianie tego, to tam swoje zrobiłem.
Ja
A czy patrząc na młodych ludzi, tak jak kiedyś spojrzał pan na Andrzeja, czy widzi pan od razu, że to jest materiał na mistrza?
Nie, niekoniecznie, nie. Często jest tak, że ktoś, kto się zapowiada bardzo dobrze, potem się okazuje, że jednak wchodzi w ślepą uliczkę, bo mieliśmy niestety ileś przykładów bardzo zdolnych zawodników, którym się później źle układały studia, stawali się niekiedy uzależnieni od czegoś, od gier na przykład. A są przypadki, którzy nie, nie pokończyli studiów, więc ja to, co staram się zawsze przekazywać, że ta, taki konkurs nie jest celem. Ten konkurs to jest narzędzie, które pozwoli sprawdzić się, pozwoli poznać swoje możliwości, poczuć smak zwycięstwa, gorycz porażki. Natomiast każdy ma jedno życie i musi sobie układać później to życie zgodnie z tym, co go naprawdę ciągnie. No niektórzy byli zawodnicy, mają wspaniałe kariery naukowe, są profesorami. Niektórzy poszli w biznes, mają sukcesy biznesowe. Niektórzy robią jedno i drugie. Marek Cygan, prawda, który jest i profesorem, i, i nie biznesmenem, no ale ma, ma firmę, prawda. Więc y, widać, że też, też kwestia, gdzie się jest, to jest dyskutowana szeroko. Ja bardzo się cieszę, jak wracają, czy są w ogóle w Polsce młodzi ludzie, ale z drugiej strony są osoby, które są jak gdyby obywatelem świata. No wszędzie, wszędzie jest ich dom. Nauka nie ma granic. Właśnie te, też te konkursy, ta cała idea konkursów jest, żeby nie było tych granic. W związku z tym ja nie uważam, że to jest, że trzeba napiętnować, jeżeli ktoś potem spędza resztę czy, czy większość swojego życia poza Polską, jeśli się identyfikuje ciągle z tym, że jest Polakiem, że tu zdobył to wykształcenie, osiągnął wyniki. Oczywiście bardzo się cieszę, jak widzę swoich byłych zawodników w Warszawie czy w Polsce w ogóle, ale tak jak mówię, każdy ma jedno życie, za to życie odpowiada.
Mamy zdjęcia z mistrzostw, konkursów, które rozgrywały się w poprzednich latach, także to jest takie miłe wspomnienie, za chwilę to zobaczymy.
A,
Nie wiem, czy panowie to widzą.
a tak, tak. To jest, to jest no, dwa tysiące trzeci rok.
To, czyli to jest dokładnie ten rok, w którym Andrzej Gąsienica-Samek, który siedzi z nami w studiu, zdobywał.
Tak. I tutaj i proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz.
O właśnie.
Jesteśmy w garniturach. To była jedyna drużyna, która przywiozła sobą garnitury. Wszyscy <laughs> normalnie występują w tych zawodniczych koszulkach, a myśmy byli tak, że tak powiem, moralnie, duchowo przygotowani, że będzie sukces, żeśmy postanowili wziąć garnitury i Tylko profesor Dix jest bez garnituru, ponieważ on wcześniej poleciał do Stanów na Olimpiadę Informatyczną Światową i dołączył do nas w trakcie już samych zawodów.
Czyli nie był zbriefowany, że należy mieć garnitur ze sobą.
No nie był, nie był, nie był, bośmy tutaj nie uzgodnili tego przed wyjazdem.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy porozmawiać i do tych rozmów jeszcze dzisiaj będziemy oczywiście wracać, ale na razie mamy wiele historii, które chcielibyśmy naszym widzom opowiedzieć. Na razie bardzo serdecznie dziękuję panu profesorowi Janowi Madejowi.
Dziękuję również.
Był z nami też Andrzej Gąsienica-Samek, prezes zarządu Atinea Spółka z o o, mistrz świata w programowaniu zespołowym z dwa tysiące trzeciego roku. To są te zdjęcia, które pokazywaliśmy przed chwilą, ale jak już wspomniałem, nie byłoby tych sukcesów, nie byłoby polskiej obecności w międzynarodowych mistrzostwach, gdyby nie profesor Jan Madej i jego absolutnie niezwykła determinacja.